Ho, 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 opa! Teren czysty, zaczynamy operację. Do rana proszę mi elegancko pochować te stare akta operacyjne. Co, już do reszty wam odbiło?
O, tutaj wy ptaszyska się chowacie, wy. Posiadam więc duży problem. Budziłem mocno Morisa, ażeby go rozwiązał, ale on tylko...
A idź pan, kurwa, w chuj.
Problem, który nie jest nasz, nie jest...
Jejku, macie pucle!
Ziobro, kurwo jebana!
Że fajne, wiem, ponieważ jestem mistrzem pucli. O proszę, układam tu i wychodzi pingwin. Tylko dlaczegoż to podaje rękę wielkiej stopie i królowi Szwecji?
On za dużo wie.
Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny.
Nie o to chodziło, macie się zająć jego problemem.
Zrozum, o co chodzi. Chodzi o tamto.
Co to kurwa jest?
Jak tutaj ja mam spać, kiedy tamto coś o w moje ślepia, gałki oczne, w dusza światło okropne. Go.
Co kurwa?
Jesteś plakat piekieł jest dużo za wielki. Jeden kabumpatyk to za mało, ja mówię. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
What the fuck?
No to najpiękniejsze zjawisko, jakie w życiu widziałem, wyłączając mnie oczywiście.
Rico!
Więc to tak, kurwa! Co, kurwa?
<laughs> Piąteczka, poczwarne ptaszysko.
Co, kurwa?
Ale mamy pomóc Julianowi.
Wiesz ty co? A ja już mam w głowie parę takich innych rzeczy, którym by się przydało solidne kabumowanie. Rozumiemy się, co nie?
No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi.
Ej, ogoniasty, mamy powody, żeby stopować eksplozyjne zapędy Rico. Jeśli się go nie uspokoi, może się zrobić naprawdę paskudnie.
Kabum, kabum.
Namawiasz go do złego i najwyraźniej nie wiesz, co robisz, dlatego zero wybuchów. Tak będzie lepiej, zrozumiano?
Kabum, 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 kabum.
No.
E, to znaczy tak, oczywiście. Bardzo by było niemądrze, gdybyśmy ze sobą znowu więcej kabumowali. Bardzo niemądrze.
A few inches later.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu Pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
To, to były najpiękniejsze prawie dwa dni mojego życia. Też tak myślę. Wiesz co, dziś wieczorem powinniśmy przefasonować cały tutaj habitat, by był zniszczony, wybuchnięty, nie do poznania. O, wolisz spędzać czas z pingwinami? A dajże spokój, Rico, bracie. No powiedz, z kim się lepiej rozerwiesz, co?
Kto umrze, to umrze i trudno.
Gratulacje, panowie. Misja wykonana.
Uprzejmie zgłaszam prośbę.
Zezwalam. Myślę, że wszystkim by nam się przydał. Ha!
Co kurwa?
<laughs> Jeszcze! Jeszcze! Taku, mianuję ciebie swoim ministrem fajności.
Rico, no co wy? E, Proszę się wytłumaczyć, żołnierzu.
Ha, ja wam wytłumaczę. Pamiętacie mój stary, nudny, beznadziejny tron? Teraz siedzisko me dzięki pingwinowi o złotych rękach eksploduje niczym wzruszona orężada. Wystarczy tylko powiedzieć wyraz Julia!
Powtarzamy, kurwa! Ach, bo jak się zdenerwuję zaraz!
Wasza wysokość, co, co się dzieje?
Czemuż to nikt mi wcześniej nie powiedział, że pingwiny są tak rozrywkowe? No chodź, niech cię przytulę.
Ja też chcę przytulasy!
Dobra, dosyć tego, Rico. Ubawiliście się po pachy, ale...
Spierdalaj!
Słucham?
To ważniejsze dla ciebie jest Julian?
Tak? Szaleństwo, panowie, to jest istne szaleństwo.
Hmm. Gorzej, szefie, to klasyczny przypadek autory neglecto euforii. Nasz druh został zachęcony do działań destrukcyjnych, co sprawia mu radość.
No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi.
Nie dajcie mu się urabiać i tak przekroczyliście już cienko czerwoną.
Weź nie słuchaj tego gbura. Pamiętaj, kto jest dla ciebie dobry. Król Julian!
Żołnierzu, spójrzcie na siebie. Zaraz do reszty wpadniecie w bezduszną paszczę szaleństwa.
A wiesz co na to Julian? Nie słuchaj tego pana.
Zostaw go! No dobrze. Jeśli tak bardzo lubicie życie na krawędzi, to nie pozostaje nam nic innego jak...
Tak! Eliminować należy rokosze i rewolty. Monarchia zwyciężyła! Znowu.
Jestem niepowstrzymany, wiesz, że nie damy plamy.
Tak! No to co, jesteśmy gotowi na redekorację mego królestwa?
Oczywiście!
Myślisz, że seria niszczycielskich eksplozji zapewni mi siedzibę siedzib? Ten bełkot tłumaczę sobie jako tak.
Panowie, tu trzeba działać ostro. Rico zagraża sobie samemu i innym. Nie opuścimy szaleńca w potrzebie.
<laughs> Za późno na działanie, pingwiny wydurne. Minister mój powiększa granice mojego królestwa, wyzyskując najdestruktywniejszą technologię w dziejach życia. <laughs> Zaraz, czemu on stoi miast działać?
No i coś ty narobił? Chłopak przekroczył granicę. Przelał się kielich psychopatycznej materii.
Psychopa!
Co kurwa? Nic nie rozumiesz? Uruchomiłeś wielką spiralę zagłady!
Miał poszerzać granice twojego królestwa.
Tak? No i?
Próbuję je poszerzać, zrównując wszystko dookoła z ziemią.
No dobrze, przyznaję, może podjąłem parę decyzji pochopnie, ale znacie mnie, ja lubię działać. Morris, zrób coś, zrób coś, zrób coś.
Ja mam to w piździe, kurwa.
Według moich obliczeń jest za późno, by go powstrzymać. Możemy jedynie usidlić go w obszarze jego działań i czekać, dopóki atak szału nie minie.
E, obszar jego działań to ja rozumiem, że to mój królewski habitat.
Tak, zgadza się. Jeśli go tam nie przetrzymamy, wir jego apetytu zniszczenia może unicestwić całe zoo.
Całe czy, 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 czy tylko większość, bo wybieg dla słoni to już dawno powinni zburzyć, jeśli ma być szczery. No dobra, dobra, ratujmy to całe.
Surprise, motherfucker.
Nie wypuszczać go z gumiaka! Delikatne, sprężyste skoki powinny ostudzić jego zapał.
Jest dobrze, nic mu nie będzie.
Wow!
Moje królestwo!
Poświęcenie godne pochwały. Chociaż właściwie to i tak nie miałeś wyboru. Ale fajnie.
Ale spójrzcie tylko, jaka tu przestrzeń! Nareszcie posiadam ja habitat godny króla. Morris, rączka. Przechadzamy się teraz wśród przestronnej nicości.
Hurra! Przestronna nicość!
Spójrzcie na niego. czterdzieści osiem godzin niekontrolowanej destrukcji nawet Odyńca by powaliło.